Jesteśmy właśnie po premierze spektaklu Burlesque Dreams Revue. Chciałabym się Ciebie zapytać, jaki był Twój początek z burleską?
Mój początek, dosyć odległy zresztą w czasie, bo to było osiem lat temu, wiązał się z tym, że poszłam do szkoły tańca uczyć się burleski. To był jeden z, chyba pierwszy albo jeden z pierwszych kursów burleski w Warszawie w ogóle prowadzony przez naszą koleżankę Debifiu. I tam po raz pierwszy zobaczyłam, co to jest. Okazało się, że spodobało mi się, ponieważ miałam już wcześniej przygotowanie taneczne, to dosyć szybko i teatralne, to dosyć szybko jakby zaczęłam robić postępy i już pół roku później występowałam.
Mhm. A jak w trzech słowach określiłabyś burleskę?
Szalona, zmysłowa i dająca poczucie wolności.
A komu poleciłabyś ten spektakl?
Każdemu, <laughs> zdecydowanie. Yy, to znaczy z doświadczenia wiem, że yy, z reguły większość naszej widowni stanowią panie. Ponieważ jest to taka sztuka, z którą paniom bardzo przyjemnie jest się identyfikować. Kiedy kobieta z widowni ogląda na scenie pewną siebie kobietę, to jest jej z tym dobrze, umie się jakby właśnie zidentyfikować z taką postacią. Panowie, tak jak mówię, z mojego doświadczenia wynika, że panowie często wykazują trochę więcej rezerwy, bo to jest też jedna z różnic między burleską a na przykład striptizem. Burleska jest sztuką, gdzie pewne siebie, mocne psychicznie kobiety pokazują, że mogą wszystko, a dla niektórych panów bywa to peszące.
A powiedz mi, co niesie za sobą spektakl? Czy to jest tylko show i dobra zabawa, czy również jest jakieś przesłanie głębsze?
W naszym spektaklu nie ma takiej jednej wyraźnej jakiejś narracji, którą można by sobie wynieść jako ogólne przesłanie całego spektaklu, ale na pewno nasze numery, niezależnie od tego, czy one są czysto komediowe, czy są bardzo klasycznymi, pięknymi numerami tanecznymi, na ogół mają w sobie jakiś, jakąś koncepcję, jakiś przekaz. Najbardziej takim oczywistym przekazem w burlesce jest to, że performer wszystko może, bo, no bo to jest burleska i właśnie tą, tą radością życia i jakby pewnością siebie z przyjemnością zaraża publiczność.
A czy to jest y, twoja pierwsza współpraca z teatrem? Druga strefa?
Nie, nie, przepraszam. Nie, występowałam tu już wielokrotnie, jakby znamy się z Sylwestrem wiele lat, od momentu, kiedy wystawił pierwszy spektakl boyleskowy na deskach teatru, ja już wtedy byłam performerką i dosyć szybko nawiązaliśmy współpracę.
A jakie są y, dalsze plany teatralne w Teatrze Druga Strefa? Czy już wiesz, czy będziesz występować w kolejnym spektaklu?
E, wiesz, to jest trudne pytanie, bo szczerze mówiąc nie wiem.
I na koniec pytanie.
Znaczy wiem na pewno, że ten spektakl będzie jeszcze pewnie grany i nawet niekoniecznie tutaj, ale może gdzieś na gościnnych występach.
I takie mam pytanie do Ciebie. Jakie zdarzenie z Twojego życia określiłabyś mianem małego skandalu? To może być zdarzenie z młodości lub z dzieciństwa, coś, coś czego byś się, coś, czego byś się wstydziła, gdyby pojawiły się kamery.
Z mojego życia mały skandal, o Boże. I mam to teraz powiedzieć. <laughs> Boże święty. Ja w ogóle w życiu codziennym jestem bardzo poukładaną, grzeczną osobą, pracującą w bardzo poważanym zawodzie yy, i trudno mi sobie wymyśleć jakiekolwiek skandale w moim życiu. Podejrzewam, że największym skandalem byłoby pewnie, nie wiem, przejście na czerwonym świetle. Zdaje się, że zdarzyło mi się chyba raz w życiu.
Czyli być może jeszcze jakiś większy skandalik jest przed Tobą.
Tak, no to tego nie wykluczam, zwłaszcza że jakby z latami, z życiowym doświadczeniem i właśnie z różnymi fantastycznymi lekcjami, które ja wynoszę z tego, że jestem performerką burleski, może kiedyś rozkręcę się na tyle, że to w ogóle będzie duży skandal.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.